Dzień dobry moi drodzy, kłaniam się, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Zmieniliśmy scenerię, bo plan był taki, że mieliśmy nagrywać pod krzakiem naszym borówki. Pod tym krzakiem jakiś czas temu staliśmy z doktorem Arturem Zagajewskim, mówiąc Wam o tym, jak, jak zdrowe są borówki. Udało nam się przed tym deszczem je zebrać, no i mieliśmy do wyboru albo nie nagrywać, albo przenieść się tak, no, żeby po prostu mieć daszek i żeby, nam, żeby Wam nagrać przepis. Ten przepis, który dzisiaj Wam tutaj wyserwuję, jest to przepis, który przyszedł mi ostatnio do głowy ze względu na to, że chwilę mnie tu nie było, bo, bo byłam przy mamie w szpitalu, w szpitalu na oddziale neurologicznym. To taki wymagający dla nas czas rodzinnie. Ale pomyślałam sobie, że, <clears throat> że obserwując to, co się dzieje z osobami chorującymi, przebywającymi na przykład w szpitalu, co się dzieje z tymi, którzy opiekują się tymi osobami, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o poziom kortyzolu, jak wygląda potrzeba dożywienia takiego organizmu, jak wygląda sytuacja, kiedy na przykład nie chce nam się z powodu stresu jeść takich porządnych obiadów. Sama tego doświadczyłam, bo trzy dni w ogóle mi się nie chciało jeść właśnie z powodu stresu, co wcale nie jest dobrym rozwiązaniem, wręcz przeciwnie, to przynajmniej właśnie popijać. A dla osób, których ten stres nie dotyczy, chociaż w tych czasach mam wrażenie, że to większość z nas dotyczy właśnie temat podwyższonego kortyzolu z różnych powodów, ale ponieważ są wakacje i mamy dostęp do różnych składników, jeśli chodzi o skarby natury, na czele właśnie z takimi borówkami, które są źródłem antyoksydantów. Natomiast jeśli chodzi o antyoksydanty, to właśnie te ciemne owoce wiodą prym, wszystkie te jagodowe, ale też chwilę temu właśnie zbierałam u taty na ogródku czereśnie, dodatkowo wiśnie, z których Polska słynie, ale też maliny, które są genialne i bardzo zdrowe. No i resztka, słuchajcie, truskawek. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że teraz lato to jest taka pora roku, słuchajcie, która obfituje w te skarby natury, więc wybierajmy do takiego koktajlu te, te skarby natury, które będą właśnie takim dożywieniem naszego organizmu. Ja tu daję Wam przykład, ale równie dobrze, no bo to już jest końcówka, słuchajcie, truskawek polskich, które udało mi się złapać, ale równie dobrze taki koktajl może być tylko i wyłącznie na bazie, słuchajcie, chociażby borówek, czy borówek w połączeniu na przykład z maliną, czy borówek w połączeniu, tu akurat dodałam banana. Dobrze jest wybierać jednak banany ekologiczne, I pokażę Wam, co jeszcze dołożę do niego, też między innymi, żeby wesprzeć nadnercza i dożywić ten nasz organizm, czyli mam tu na myśli proteiny, mam tu na myśli białko i, i kolagen. I dla tych osób, które odpoczywają na wakacjach i teraz jest generalnie ciepło, pada, to jest jedna kwestia, natomiast no, generalnie mamy wakacje, więc takie koktajle, które są na bazie skarbów natury, zdecydowanie lepiej jest nam przyjmować wtedy, kiedy na zewnątrz jest ciepło i wtedy, kiedy one są, nie, nie lecą do nas z daleka, no chyba że te zamrożone, bo ja często borówki zamrażam, no ale zimą, kiedy nasz organizm potrzebuje ciepłych rzeczy, nie takich wychładzających, a jednak surowe owoce będą, ten organizm, no, będzie musiał on podwyższyć, podwyższyć swoją temperaturę, żeby, żeby po prostu dać radę z, z trawieniem tego. No są na pewno takie trudniejsze, jeśli chodzi o, o, o organizm i proces trawienia. Zresztą te osoby, które mają problem z układem trawiennym, no to zawsze lepiej, żeby spożywały te, te mm, wszystkie produkty gotowane, a nie surowe. Natomiast jeśli chodzi o lato, no to to jest taki idealny czas właśnie do takich koktajli i taki koktajl właśnie w połączeniu z tymi wszystkimi składnikami można po prostu normalnie uznać za posiłek, a że on będzie w płynie, to dla tych osób, które potrzebują tego dożywienia, czy są to osoby właśnie przebywające w różnych miejscach, jeśli chodzi o choroby, czy te osoby, które opiekują się tymi osobami w kontekście właśnie, że nie mają ochoty na taki solidny obiad, a potrzeba jest białka, potrzeba jest tych wszystkich składników, czy osoby wypoczywające, bo jest na przykład bardzo ciepło i też nie mają ochoty na taki solidny, ciężki obiad, tylko na taki posiłek właśnie płynny. Więc moi drodzy, rozpoczynamy od tych borówek tutaj właśnie. Ja Wam wrzucę materiał z doktorem Arturem Zagajewskim, dlaczego te borówki naprawdę warto jeść, bo to jest temat, słuchajcie, ja im poświęciłam cały rozdział w książce Naturalnie, ale naprawdę warto po nie sięgać w każdej ilości, słuchajcie. Więc to jest tyle, ile zebrałam. Dodatkowo przepis jest bardzo prosty. Maliny, może nie dam ich wszystkich tutaj, tak połowę tego, jeśli chodzi o borówki, bo pamiętajcie, naprawdę maliny są bardzo, bardzo zdrowe. Dodatkowo, żeby ten koktajl był bardziej treściwy, dokładam właśnie jednego ekologicznego banana. Nie trzeba, jeżeli ktoś nie może jeść bananów, czy nie lubi, nie ma problemu. Mięta z ogródka dla orzeźwienia i lato to jest czas mięty, słuchajcie. Lato to jest czas mięty, dlatego że ona wychładza organizm. Jeżeli będzie Was boleć głowa, będziecie tacy zmęczeni i w ogóle, to zawsze można potrzeć, potrzeć ten listek mięty, urwać i sobie potrzeć, lub macie olejek taki prawdziwy miętowy też tutaj i na karki, na głowę. Ja w tym ostatnim czasie takim stresującym, przebywając dużo czasu w szpitalu, miałam ze sobą olejek miętowy i często tak tarłam, no bo jak jest stres i, i, i boli głowa z tego powodu, to to ten, o, nawet teraz jak czuję, ten olejek miętowy jest po prostu błogosławieństwem. Jeszcze jeden materiał Wam wrzucę tutaj właśnie stricte o mięcie i dlaczego warto ją spożywać teraz o tej porze roku. Mm, więc wrzucam taki kawałeczek mięty do tego koktajlu będzie działać orzeźwiająco. Jeszcze tych kilka truskawek już ostatnich, można, nie trzeba, tak jak powiedziałam, wystarczy na przykład tylko na bazie borówek zrobić taki koktajl. I tu mam, moi drodzy, białko, które bardzo lubię i często mnie pytaliście o białko. Tu jest akurat, mm, e, jeśli chodzi o, o wybór, to jest izolat białka serwatkowego. Ja mam dwa i wymiennie. Ten drugi mi się skończył, ekologiczny. To jest od pani Ani, którą znacie, poznaliście tutaj na kanale. Wam wrzucę materiał z panią Anią z Royal Green, która, która akurat zajmuje się tą firmą um, i, i ją reprezentuje po zmianach w, swoich, w swoim życiu też, jeśli chodzi o chorobę, więc dorzucam taką łyżkę, czasami dwie w zależności. Sprawdzajcie, jak reagujecie. Ja wybrałam to białko i z niego korzystam, bo szukałam białka dobrego też między innymi dla Franka, które będzie czyste, niemieszane, bio. Yy, Więc wrzucę Wam w opisie link strony, gdzie znajdziecie to białko. Pani, pani Ania podarowała nam kod naturalnie, odkąd była u nas na kanale, więc można korzystać, więc wyślę Wam link do tego w opisie. Natomiast ważne dla mnie było to, żeby to nie miało, to białko żadnych, słuchajcie, proteiny, białko, żadnych dodatków, żadnych słodzików i tak dalej. Jeżeli Wy nie czujecie się dobrze z dodawaniem takiego białka, protein do koktajli różnego rodzaju, bo na przykład ciężko Wam, z tego powodu tak czujecie, jeśli chodzi o układ pokarmowy, że Wam ciężko, to spróbujcie na przykład dodać plaster ananasa, który ma bromelainę, więc będzie wspierał e, trawienie białka. Zobaczcie taką opcję lub zmniejszcie ilość, to też jest bardzo ważne, bo ja nie, nie wrzucam takiej ilości, jaka jest rekomendowana, ale na przykład troszkę do kawki, troszkę tutaj i tak dalej. I jeszcze od pani Ani też mam <clears throat> kolagen. I jak jest taki właśnie koktajl, żeby on był taki pełnowartościowy, słuchajcie, on tu jest nowe opakowanie, bo ostatnio zamawiałam właśnie proteiny i białko, więc jest nawet jeszcze nie otwarty. No to tak na oko, słuchajcie, taka łyżeczka dorzucam, żeby po prostu ten koktajl był takim dożywieniem organizmu. I teraz ważna rzecz, ja go robię nie na mleku roślinnym, to już Wam zostawiam, jak lubicie, jak wolicie. Ja robię go na wodzie kokosowej, na dobrej jakości ekologicznej wodzie kokosowej. Dlaczego? Dlatego, że między innymi woda kokosowa wspiera nasze nadnercza. A co się dzieje właśnie, jak mamy taki, wiecie, stan stresujący, właśnie ktoś z naszych bliskich um, choruje, to jest coś, taki stres, słuchajcie, któremu my jesteśmy poddani, obserwujemy to, widzimy, współodczuwamy yy, i to trudno wyłączyć, wiecie, tak jak światło, to nie jest jednorazowy stres, my w tym trwamy po prostu, więc ten kortyzol jest cały czas podniesiony, więc tym bardziej to wsparcie tego organizmu jest pod tym względem niezwykle ważne. Więc ta woda kokosowa, ja jej powiem szczerze, wypiłam w ostatnim czasie bardzo, bardzo dużo i to tak z tego powodu, że mój organizm po prostu o nią prosił, wręcz bym powiedziała, że wołał. I taką właśnie biorę, no nawet trochę więcej, żeby po prostu tutaj tego, ten koktajl był takim No, takim, słuchajcie, dożywiającym, ale też nawadniającym yy, napojem. I wiecie, co dodaję? Oprócz mięty dodaję trochę limonki, żeby to po prostu było takie orzeźwiające, bo pamiętajmy o tym, że jak jesteśmy też zestresowani, to też mamy coś takiego, jak boli nas głowa i właśnie czasami nam, ja widzę nawet teraz, po, po takim dłuższym okresie stresu, dlatego też nie było materiałów e, przez te ostatnie dwa tygodnie, to miałam coś takiego, że czasami z powodu tego stresu, a stres się przełożył na to, że gorzej spałam, no bo, no bo to były cały czas nerwy, to złapałam się na tym, że właśnie brakuje mi słów. Tak myślę o czymś, a nie mogę się skupić i tak dalej, i tak dalej. To jest takie typowe właśnie dla takiego, wiecie, zmęczenia, nazywajmy rzecz po imieniu. Zamykam ten mój ukochany blender, który jest, słuchajcie, starszy niż nasz kanał na YouTube. Nie starszy ode mnie. <laughs> Chwilę temu skończyłam czterdzieści sześć. <laughs> Dziękuję za, za Was i za wszystkie życzenia, które dotarły do mnie właśnie wtedy, kiedy byłam z mamą w szpitalu. I moi drodzy, włączam. No nie. No nie. A nie, działa, dobrze, on był włączony. Widzicie? I to jest właśnie o tym. <laughs> To jest ten kortyzol. Gotowy, chwila, moment. Ale wiecie co, miałam taką refleksję, jak właśnie mieliłam ten... Miksowałam? Mieliłam? Miksowałam. Ech, no nie jestem, moi drodzy, w formie życiowej, ale też nie będę oszukiwać, że ten czas jest bardzo wymagający. Yy, natomiast miałam taką myśl, jak miksowałam ten koktajl, patrząc na ten blender, który ma już swoje lata, tak jak powiedziałam, i towarzyszył nam od samego początku, e, odkąd jestem tutaj z wami na YouTube. Naprawdę przeszedł wszystkie te, no już piąty rok. I on czasami się wyłączał, on czasami tutaj różnie nam <laughs> rozrabiał, ale jest z nami. Myślę sobie, że my żyjemy w takich czasach, kiedy tak, tak nie lubimy rzeczy naprawiać, chociaż on w ogóle nie, nie, nie wymagał naprawy. Ale tak łatwo nam kupować nowe, wymieniać na nowe, yy, a czasami trudno naprawić. Ja się cieszę, jestem wdzięczna za to, że, że, że on nawet tej naprawy nie, wymaga, nie wymagał. Nigdy nie wiem, czy zadziała, ale działa i jest z nami. Yy, powiem Wam szczerze, że mm, obiecałam mojej mamie, mm, jak spędzałyśmy ten czas w szpitalu, że yy, Obiecałam jej, że będę się cieszyć życiem. I tak myślę sobie, że ten powrót, słuchajcie, do, do funkcjonowania, do życia i do takiej, do takiego doceniania wszystkiego, tych borówek, tych truskawek, tego, że my możemy sobie, słuchajcie, przygotować taki koktajl, że, mm, że pada deszcz, którego świat roślin bardzo potrzebuje. Oby oczywiście to wszystko pozostało w świecie natury w równowadze, bo teraz różnie się dzieje. Ale w momencie, kiedy my mamy, słuchajcie, dwie, dwie zdrowe ręce, dwie zdrowe nogi, to ze wszystkim sobie damy radę. To ze wszystkim sobie damy radę. Ale pamiętajcie o tym, bo po tym czasie ostatnim spędzonym wśród ludzi chorych, na naprawdę, słuchajcie, takim oddziale wymagającym, co chwilę pojawiały się nowe osoby też z wypadków, lądowały helikoptery właściwie każdego dnia, to miałam takie poczucie, że naprawdę największą wartością obecnie życia jest zdrowie i spokój. Ale o to zdrowie to naprawdę my dbamy. My w pierwszej kolejności my dbamy. I wiele, wiele miałam, słuchajcie, rozmów z lekarzami. Jeden z lekarzy mi powiedział: Pani Agnieszko, po naszej stronie jest dziesięć do piętnastu procent. dziesięć do piętnastu procent. Tyle możemy zrobić. Reszta naprawdę jest po stronie pacjenta. Więc póki to zdrowie w nas jest, póki mamy te dwie, dwie zdrowe ręce, póki po prostu możemy, bo to różnie życie, życie różne pisze scenariusze, to pamiętajcie, żeby po prostu to życie doceniać, za, te, za, za to zdrowie, w jakiej my jesteśmy formie, umieć dziękować i nie odkładać tego życia na potem. I nie odkładać tego życia na potem. Pozwólcie, że tym razem zdrowie mojej mamy. Wszystkiego dobrego. Dziękuję, że jesteście. O, jakie dobre. O, jakie dobre. No, jakie dożywiające. Moi drodzy, już się pożegnałam, ale jeszcze pragnę Wam przypomnieć, że książka Naturalnie Ziołowo jest cały czas i tak sobie pomyślałam, że tu macie właśnie idealne na lato, bo to jest książka z przepisami, nie tylko posiłki, te posiłki, do których używamy ziół, czyli od rana do wieczora, ale takie wody nawadniające też z użyciem ziół i też między innymi właśnie takie koktajle, więc mm, napiszę Wam, gdzie tą książkę jeszcze cały czas można dostać, bo moje wydawnictwo się zamknęło, ale jest jeden sklep internetowy, który, w którym można te książki dostać. O, na przykład poranne nawadnianie i oczyszczanie, lemoniada arbuzowa z miętą melisą, koktajl poranny z roszponką, kiełkami, świeżą miętą i tak dalej, i tak dalej. Cały rozdział z zupami i każde, słuchajcie, soki z użyciem ziół, napary wyciszające idealne na wieczór, napary na rano. Ach, zobaczę jeszcze. Napary, napary.
Więc książka Naturalnie Ziołowo cały czas jest, nawet jeżeli nie można jej dostać w księgarniach, to jest w jednym sklepiku. Więc napiszę Wam pod odcinkiem cały opis, gdzie co możecie dostać i po tą książkę z przepisami właśnie też idealnymi na lato, z użyciem skarbów natury i ziół możecie dostać, zakupić. Dbajcie o siebie, ku zdrowotności i życia radości.